Cześć, siemano, z tej strony Ratel, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie, kolejny odcinek z Wiedźmina, no i bez zbędnego przedłużenia zaczynamy, robimy dalej fabułę. Goliat załatwiony. O, my...
Ważny ten piją.
Co jest? Mutacje i rynsztunek. Eee... Nowe umiejętności. Okej, można znaleźć arcymistrza. Okej.
Palmerin dbał o jego wychowanie. To jego krewniak.
Myślałem, że więcej będziesz mówił.
Swoją drogą ciągle nie mogę się przyzwyczaić do waszej rycerskiej mowy. I do tego, że raz mówicie kwieciście, a innym razem zwyczajnie.
Jesteśmy błędnymi rycerzami na żołdzie księżnej pani. Gdy występujemy w jej imieniu, zobowiązuje nas tradycja.
Okej, mamy pierwszy znacznik, więc w następnym odcinku będę mógł zmienić fryzurę w końcu.
Nie ma nikogo? Hmm. Pewnie już zabrali ciało.
Rozejrzyjmy się, czy przypadkiem czegoś nie przeoczyli.
Bo ta się przejada już fryzurka. Co to jest?
Kute buty, wiele śladów. To była straż książęca. Zauważyłeś coś ciekawego?
Chodź.
Zobaczymy, gdzie poszli.
Niestety nic.
Szli wzdłuż linii wody.
Może ciało leżało na brzegu.
Trupojady. Ostrożnie.
Co? Czemu wy... Ale dziwnie wyglądają w tej krainie. Fajnie, że jest taka różnorodność. Ała. Parszywiec. Au, au. A tutaj wybuchające jeszcze w ogóle. Au.
Zwabił je zapach krwi. Szukajmy dalej.
No.
Wszystko, co niesie nurt, osadza się na tej płciźnie.
Tak, strasznie tu cuchnie.
Okej, ale ten... Tu jest wszystko zbadane, tak?
Chyba tak. Dobra. A w takiej bajkowej z- krainie tyle zanieczyszczeń?
Z ubrania zostały pokrwawione strzępy, ale spójrz na jakość sukna.
Droga tkanina. Ofiara była zamożna.
Zgadza się. Z ubrania zostały pokrwawione strzępy, ale spójrz na jakość sukna.
Droga tkanina. Ofiara była zamożna.
Zgadza się. Widzisz ślad po łodzi i odciski stóp? Odpłynęli stąd. I to niedawno. Wyciągnęli z wody sieci i pocięli je. Krwi jest dużo, więc pewnie zwłoki były poćwiartowane.
Potem zanieśli porąbane kawałki do łodzi i odpłynęli.
Zauważyłeś coś ciekawego?
Nie.
Tu przyczepione były sieci. Jedwabna chustka z monogramem D L C. Pewnie należała do arystokraty. Teraz warto dowiedzieć się, gdzie zabrali ciało.
Okej. Ja chciałem tylko jeszcze wziąć ten syf, bo może mi się przydać. E, dobra, hello.
Co teraz?
Ciało rzeczywiście spłynęło z nurtem rzeki i zatrzymało się w sieciach. Wiemy, że gwardziści załadowali je do łodzi i gdzieś zabrali. Musimy ustalić, gdzie trafiło ciało. Chciałbym je obejrzeć, zanim zacznie się rozkładać.
Bywalcy gospody na pewno przyglądali się strażnikom. Oni będą wiedzieli, dokąd popłynęła łódź. Zapytajmy ich.
Zdaje się, że mamy widownię.
Dziwisz się? Miejscowi będą opowiadać jeszcze swoim wnukom o dniu, w którym z sieci wybierano poćwiartowane zwłoki. Gawie ci pospólstwu.
Jeszcze jedno. Pod wodą znalazłem chustkę z monogramem D L C. Mówi ci to coś?
Psia krew to inicjały Delacroix. A więc to on jest kolejną ofiarą bestii.
Najprawdopodobniej. Dobrze go znałeś?
Dawno temu byliśmy przyjaciółmi, ale nasze drogi rozeszły się. To był człowiek pełen skrajności. Jeśli uznał kogoś za przyjaciela, stał za nim murem. A dla swoich wrogów nie miał żadnej litości.
Ta, wielu miał wrogów?
O tak! Ale co to ma wspólnego z bestią? Wiesz, Geralt, poruszyłeś czułą strunę. Wspomnienia z dawnych czasów, do których wolałbym teraz nie wracać.
Dobrze, porozmawiamy o nim przy innej okazji. Teraz chodźmy do gospody.
Niebawem będę musiał cię opuścić i wrócić na dwór.
Przecież ledwie co wróciłeś do Toussaint.
Rycerz księżnej pani nie zna wytchnienia. Myślałem, że nie zdążę do obowiązków, ale wróciłem w samą porę.
To mógłbyś się sprężyć troszeczkę? No. Bo Palmerin, kurna... Znaczy nie, to Milton, sorry.
Gdy już obejrzysz ciało, pamiętaj, żeby stawić się u Anariety.
Anarietty?
U księżnej pani, zapomniałem się. Między sobą nazywamy ją po imieniu, ale nie przy Palmerinie, bo ten oburza się na poufałość.
Eee, dobra.
A oto kuroliszek. Zaglądają tu kupcy, mytnicy, flisacy. Nigdzie w Toussaint nie zjesz lepszej zupy z raków.
Bestią się zajął.
A co?
No, niezła historia.
U nas śmiałków niedostatek?
Skąd?
Kuroliszek, dobra.
Nie starczy odwaga i pewne rady. Czysta siła.
Czekaj, zanim to, to jeszcze zlecenia weźmiemy w końcu.
Książęcy urzędnik szuka pomocy. Pewnie będzie można dobrze zarobić.
Pewnie tak.
Na honor! Czyżby kucharz szykował właśnie pasztet?
Nie inaczej, panie de Peyrac-Peyran. Długo was nie widzieliśmy.
Zapraszamy do stołu, waszego towarzysza również.
Zaraz, zaraz. A czemu nie czuję zapachu mojej ulubionej zupy z raków?
E, no, dzisiaj zupy nie będzie, bo raków nie ma. Pewnie nie słyszeliście jeszcze, ale znalazłem dziś przy sidłach trupa. No to ten. Wstałem bladym świtem, wyszłem przed chatę, patrzę, a tu niebo takie czerwone.
My właśnie w sprawie tego trupa. Bo widzicie, człowiek, którego zaprosiliście do stołu, zawezwany został z cudzoziemskich krain przez naszą księżną panią, żeby wytropić i zabić bestię.
Zaprosiliśmy do stołu dwóch ludzi. Ale jako że panu de Peyrac-Peyran bliżej z usposobienia do zająca niż ogara, mniemam, że chodzi o drugiego gościa. Z kim mamy do czynienia?
Nazywam się Geralt.
Zaprawdę skromny z was człowiek. Pewnie mało przestajecie z panem de Peyrac Peyran.
Dajcie już spokój z tymi docinkami. Geralt jest mistrzem cechu wiedźmińskiego i ma do was pytania na temat ostatniej ofiary bestii.
To ja znalazłem trupa. A było to tak. Słońce dopiero wschodziło, gdy obudziłem się i siadłem na wyrku. Patrzę, niebo takie czerwone.
Pytaj, Geralt, bo nas tu zima zastanie.
Był ranek. Poszedłeś sprawdzić sidła na raki. I co było później?
Wyszedłem przed chałupę, patrzę,
Na honor do rzeczy, dobry człowieku, wiemy już, że znalazłeś trupa zaplątanego w sidła na raki. Co było potem? Widziałeś kogoś w pobliżu? Coś szczególnego zwróciło twoją uwagę?
nikogo nie było, tylko ja. A szczególnego, hmm, no,
Co zobaczyłeś? Tylko jak usłyszę, że niebo było czerwone.
no, głowa trupa wyzierała na powierzchni, oczy wybałszone, język siny na wierzchu, a obok, na wodzie kołysała się dłoń.
Przyjrzałeś się dobrze tym kawałkom ciała?
Tak się przelękłem, że pobiegłem w te pędy do miasta. Wróciłem z gwardzistami, a oni kazali mi się trzymać z daleka. Długo łowili te kawałki, długo. Sieci mi pocięli, tak były zaplątane.
Chciałbym obejrzeć ciało. Wiecie, gdzie je zabrali?
Na drugi brzeg rzeki przewieźli je łodzią. Potem załadowali na wóz i zabrali do piwnicy w Corvo Bianco, żeby trzymać je w chłodzie.
Co? Przecież Corvo Bianco to włości barona Rossela. Jak się dowie, że zrobili mu z winnicy kostnicę, to psami poszczuje.
Gdy byliście na wojażach, winnica została zlicytowana.
Kto to był? Ta kobieta, która wyszła. Nie widziałem jej wcześniej i nie zauważyłem, żeby wchodziła.
Pewnie Linka, córka karczmarza. Czekaj, Geralt, czekaj, bo czegoś tu nie rozumiem. Jak to winnica została zlicytowana? Nie może być.
Nie jest tajemnicą, że baron tonął po uszy w długach hazardowych, wierzyciele w końcu upomnieli się o swoje. Kancelaria książęca kupiła wszystko na pniu, a Rossel siedzi teraz na garnuszku brata w Vicovaro.
A mówiłem Rosselowi, że w końcu się doigra. Ile można jechać na dawnej sławie bohatera? Wierzyciele w końcu się połapali, że nici z obietnicy.
Cóż, takie czasy. Dzisiejsi rycerze są bladym cieniem dawnych bohaterów.
Prawdę powiadają, że bestie zesłali bogowie, by napiętnowała upadek obyczajów.
Mówi się, że bestia jest karą bogów.
Rycerze odwracają się od dawnych obyczajów i z obrońców księstwa zmieniają się w liczykrupy.
Jak ja ci zaraz...
Niech mówi.
Księżna kupczy tytułami i wynosi do godności grzeszników. Zeszliśmy z drogi cnoty. Straciliśmy łaskę bogów. Wtedy bogowie zesłali na nas dopust.
Nie słuchaj tych bredni, Geralt. Pewnie zasłyszał je u jakiegoś ulicznego wieszcza.
Po prawdzie tych wieszczów wysypało ostatnio jak ulęgałek i wszyscy powtarzają to samo.
Czy o bestii mówi się coś jeszcze? Poza tym, że jest karą zesłaną przez bogów?
O, ludzie nie są głupi. Przecież widzą, że bestia zabija tylko w dni świętych patronów.
Wybredna jest. Dziękuję za gościnę, ale na mnie już pora. Pójdę obejrzeć ciało.
Corvo Bianco jest niedaleko stąd, przy błoniach turniejowych. Jeśli będziesz się trzymał drogi, to na pewno trafisz.
Nie jedziesz ze mną? A, prawda. Wzywają cię jakieś obowiązki.
Nie jakieś tam obowiązki. Jeszcze przed wyjazdem księżna pani uczyniła mi wielki honor i w tym roku wybrała mnie do roli zająca na czas wielkiej gry w ogrodach pałacowych. Gdy zobaczysz mnie w kostiumie, pękniesz ze śmiechu.
Korci mnie, żeby wypytać, o co chodzi. Ale to brzmi jak długa i skomplikowana historia, bez wątpienia zakorzeniona w lokalnej tradycji. Bywajcie i powodzenia, Miltonie.
Okej. Informacja dla graczy?
Dokończę pasztet i już się zbieram.
Miłośnicy Gwinta. Eee... Aha. Okej. Muszę nową talię skompletować.
Kucharz jak zwykle nie zawiódł.
Dobra, pozwolicie, że wezmę. Ale jasno. Ale tu rzeczy są, ty. W łaźni takie rzeczy? No nieźle. Przepraszam.
Wiedźmina trzeba było wzywać, a rycerze to co?
Zastopujcie sobie. Eee, szybkie przeszukania i chcę z karczmarzem pogadać.
Panien branie.
Tak? Ta, tak bardzo blizny są kozackie. Przepis na zupę z raków. Co?
Okej. Widzicie, macie przepis dzięki temu. Przepis na pasztet. Uuu, uhuhu. Dobrze, będziemy g- zrobię specjalny odcinek, w którym gotuję potrawy z Wiedźmina.
Ech, normalnie zachęcałbym do skosztowania naszej słynnej zupy rybaka, ale niestety akurat skończyły się raki.
Nie no, żartuję.
Zawsze można je zastąpić jakąś rybą, choćby okoniem.
Raka zastąpić rybą, błagam. Co dalej? Wino wymienisz na ocet? Eee, sympatyczni z was ludzie, Nordlingowie, ale na kuchni to się w ogóle nie znacie.
Słyszałeś jakieś plotki? O czym mówią rybacy?
Że jakiś Nordling chce zastępować raka okoniem.
Pytam zupełnie poważnie.
Hmm, i do tego bez wyczucia. Ja swoich klientów nie podsłuchuję, a już na pewno nie powtarzam tego, co usłyszałem.
Pokaż, co tam masz na stanie. Skoro nie będzie mi dane zjeść waszej słynnej zupy rybaka, to może zagramy w gwinta.
Jakie tu są duże stawki. Podoba mi się.
Panie, z taką facjatą to ty masz u panien branie.
Oj, on gra Skellige, dobra. Nie chcemy... O, masz. Źle podropiło. No, źle podropiło. Co to robi? Każdego z graczy zostają przetasowane i przywrócone do talii? Aha, okej. Nie wiem jeszcze, jak na to zagrać w takim razie. Eee, i co to robi? Co to robi ta krowa? Aha. Eee, <laughs> nie wiem co, jak mam się zachować, naprawdę. Mm, nie wiem, tak? O masz, a to co robi?
Zmienia się w potężnego niedźwiedzia pod wpływem grzybów. Co? Ale co to jest za opis? Fy, ty, fy. Nie wiem, pasuje teraz. Nie wiem, jak zagrać na, na niego. Dobra, pas. What the f... Aha, tak to działa. I pies ma osiem tutaj. Śmieszne, naprawdę. Boże, ile oni mają okrętów. Eee, pyk. Um, dajmy tak. Musisz spasować, bo za dużo dla ciebie, prawda? Nie chcesz pasować dalej. No, no. To ja jedną szóstkę dostawię. Co za gość, idzie ciągle fulla. Nie no, nie przebije mnie chyba, co? O, dwóch coś robi? Nie, dobra. Czyli wygrałem. What the... Okej, będę musiał uważać na Talię Skellige, jest jakaś dziwna. Nie ma żadnych buffów, ale jest dość nieprzewidywalna. Dzięki. sto koronek, elegancko. I tarczownik dostałem. Tarczownika znaczy, dobrze.
Księżna pani się jego nie boi.
Yy, I co, moi drodzy, jak dużo nam zostało w ogóle? Będę musiał sprawdzić, czy zacina w... Tu są, bo jak zacina, to lipa. No już w sumie kończy nam się odcinek. Także cóż. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i do następnego. Cześć, cześć!